A Guton Erev Shabbos w Parszy Toldot Tory opowiada o narodzinach Jakowa i Esawa, dwóch synów Icchaka. Wiemy, że Tora mówi, że obydwoje mieli dość sprzeczne charaktery. Icchok, Tora opisuje go słowami Ish tam Yoshev Oel, człowiek prosty, zajmował się nauką Tory. Esaw był Ish Asade, był człowiekiem pola, Ish Cajt, był polującym, był łowcą, był, przejawia te negatywne cechy. Wiemy też, nasi mędrcy mówią, Midrasz mówi, że już w brzuchu ich matki tak naprawdę kłócili się, sprzeczali się o to, co, co, co jest główne. Wiemy, że kiedy Rivka przechodziła koło Jesziwy, to Jakow chciał wyjść, kopał, a wtedy, kiedy przechodziła koło domu bałwochwalstwa, to wtedy Esaw chciał wyjść. I tak samo widzimy, że Jalkut mówi również, że kłótnia pomiędzy nimi była też w kontekście tego, który, który świat chcą. Oczywiście Jakow pożądał przyszłego świata, natomiast Esaw świata tego fizycznego. Pytanie jest tylko, jak to jest możliwe, że już na etapie przed urodzeniem była ta kłótnia. Przecież Esaw bądź co bądź był synem Icchaka, który cały, cały, całą sobą reprezentował oddanie się Bogu. Jak to jest możliwe, że jeszcze na etapie przed urodzeniem było w nim już tendencja do zła? Po narodzinach każdy ma wolną wolę i może robić to, co chce, ale jeszcze wtedy, ponadto, stąd, że każdy z nich pożądał z pozoru czegoś innego, nie ma tutaj kłótni. Jeden chce to, a drugi chce to. A skoro mowa o kłótni, musi to oznaczać, że, że Jakow też w jakiś sposób chciał ten świat, a Esaw też chciał przyszły. Jak Esaw, niegodziwiec, może chcieć przyszły świat? Odpowiedź jest zawarta w tym, co mówi Rambam, że skoro Tora o tym mówi, musi to oznaczać, że nie jest to tylko i wyłącznie zło, ale jest to jakiś rodzaj służby Hashem. Jest napisane w Hasiducie, że mamy z założenia dwa rodzaje służby Hashem. Jeden nazywa się Tzadik Tamim, człowiek sprawiedliwy, prosty, człowiek, który pożąda tylko dobra. Mamy też Koweszyt Yitzro, ten, który dominuje, podbija swoją naturę. Jakow reprezentuje oczywiście ten prosty rodzaj służby Hashem, pożądał tylko dobra, dlatego z założenia interesowała go Tora. Esaw natomiast reprezentuje ten typ człowieka, który w swojej służbie Hashem charakteryzuje się, można by powiedzieć, zmianą natury, prze, prze, przeinaczaniem zła w dobro. Stąd też wynikała jego, jego, jego chęć, jego ciągotka do Avoda Zara. Chciał ją po prostu zmienić, prze, przeistoczyć w służbę Hashem, wy, wy, wynieść ją na wyżyny duchowe. Żyd, Żyd i Żydzi są potomkami Jakowa, czyli jesteśmy, naszym zajęciem ma być nauka Tory, spełnianie mitzwot, bez angażowania siebie samych w to. Musimy być, to jest nasze zadanie, ale każdy z nas musi też do pewnego stopnia wziąć, wziąć naukę z, z, z bycia człowiekiem pola. To znaczy wiemy, że Ejsaw przełapał zwierzęta i zrobił z nich matamim, sma-, smakołyki dla swojego ojca. Oczywiście w naszej służbie Hashem odnosi się to do przeistaczania świata fizycznego i robienia z niego pyszności, smakołyków dla naszego Ojca w niebie. Więc ucząc się z tych dwóch postaw, jesteśmy, jest, jesteśmy w stanie tak naprawdę zbilansować, wystosować prawidłową służbę Hashem. Z jednej strony to, co jest najważniejsze, z drugiej strony, tak jak Rebbe nam często mówi, uczyć się od każdego i każdej rzeczy, bo jak wiemy, że mówi Pirkei Avot, Chacham lomed mikol achad, że mądry uczy się od każdego. Good Shabbos.